Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, na premierze zdrapki Wielka Kasa. Taka zdrapka za 10 zł. Szukamy wygrywających liczb, sztabki czy tam złota i worka. Tu myślę, że już tabelę dużo osób widziało, ale też jeszcze pokażę. Od 10 zł do 500 tysięcy. Takie możemy tutaj stawki wygrać. No i co? Zdrapka prezentuje się ładnie. Co ja tutaj mam? Pierwszą mam trójeczkę, to od trójki zacznę. I ogólnie mam 5 zdrapek, więc wkład 50 zł. Jeszcze przybliżę. Dobra. I tutaj w trójce szukam tak: 43, 42, 13, 12 i 25. Co tu mam? 44. Ajdź, blisko wpadło. Dobra, 56, 22, 23. Nie ma, 57. No ja nie mam takich. 30 też nie mam. 26 jest blisko. 50 nie mam. 41 tuż obok. 33, 29. Ale jest 42. Będzie coś. To nie będzie na pusto. Przynajmniej jedno. Tutaj coś da i 14 na końcu, a pod 42 mam dyszkę, czyli kontrolny Z. Widziałam, że się <clears throat> właśnie takie pojawiały u Was na kanałach. Dobrze, kolejną zdrapką to jest numer 6. No taka warstwa, taka sobie. I tu wygrywająca, a teraz moje liczby. 46 nie mam. 31 też nie. 17 blisko. Tu nie ma. 29 też nie ma. Tutaj dla odmiany mam 50 i 30. 52, no akurat tu blisko. 13 nie ma. 14, 23, 58, ale tutaj się nie wstrzeliło. 21, 37 też nie mam. 22, 38, no patrzcie jak celują. 40 to nie mam. I ostatnia wskoczyła 19, czyli tuż, tuż. Dobra, ta przegrana, szóstka przegrana. Kolejna to numer 20. Dwudziesteczka mi się wybrała.
No i wygrywające to 15, 31, 53, 46 i 38. No i tu jest 21. No ja 20 akurat nie mam. 23, 14, 16, 26, 39, 17, 44, 12 i 49, 11, 27, 32, 42 i 36. I kolejny rządek 18, 29, 22, 35 i 59. Też nie ma nic, czyli 20 przegrana. C i N. Jeszcze dwie zdrapki z numerem 11. Z numerem 11 45, 21, 44, 24 i 32. Takie liczby. A u mnie to 16, 33, 52, 22 i 11, 37, 57, 26, 54 oraz 17. No, czy się polubimy? 31, patrzcie jak strzelają. 34 też nie ma, 50 nie ma, 15 nie ma, 55 i 56, czyli 11 też przegrana. No, czy skończę z dyszką? Ostatnia zdrapka numer 23. A to wygrywa 26, 55, 48, 36 i 16. A u mnie 44, może jakiś symbol, 27, 23, 22 i 25, 24, 15, tutaj nie ma, też obok i tu też, ojej, 41, 42, 32, ostatnia szansa tutaj w tym rządku, 46 nie ma, 31, to nie tu, 17 było blisko i 13. Więc z tego wszystkiego tutaj, co wybrałam, 4 przegrane. Gdzie ta wygrana? A tutaj 42 wpada w numerze 3 dyszka. Taka jest moja premiera. Ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!